Ćwiczenia logopedyczne dla dzieci, zabawy logopedyczne, tego potrzebujemy do codziennej pracy indywidualnej i grupowej. Dlatego w tym filmie przedstawię Ci najlepsze źródła na materiały do terapii logopedycznej. Gotowe karty pracy, książki czy gry. Dodatkowo mam dla Ciebie także prezent, bezpłatne karty pracy, które znajdziesz na moim blogu, namiar masz w opisie. Zacznijmy od portali z kartami pracy dla logopedów. Gotowe, przygotowane przez specjalistów z portalów karty pracy dla logopedów to szybkie i świetne rozwiązanie. Oto kilka miejsc, gdzie znajdziesz wysokiej jakości materiały logopedyczne. w w w kropka baza terapii kropka p l, platforma dedykowana logopedom, oferująca szeroki wybór kart pracy z obszarów takich jak narządy artykulacyjne, opóźniony rozwój mowy, niedosłuch czy ćwiczenia z konkretnymi głoskami. Znajdziesz tam także dziesiątki webinarów. Jest to moja marka własna, mojego autorstwa platforma, także zapraszam. Drugą platformą, z której bardzo często korzystałam, jest Printoteka. Portal o szerokiej dedykacji, bo i dla logopedów, i dla innych specjalistów pracujących z dziećmi, który umożliwia pobieranie gotowych materiałów oraz ich tworzenie w wersji rozszerzonej. Myślę, że jest świetny dla nauczycieli, ponieważ znajdują się tam takie działy jak matematyka, historia i społeczeństwo i inne rozszerzone, nie tylko logopedyczne. Drugim świetnym źródłem są książki logopedyczne, takie materiały w formie fizycznej. Są one świetnym źródłem różnych materiałów do naszej terapii. I jeśli chcesz zamówić pomoc z jakiegoś wydawnictwa związaną na przykład z jakąś głoską, zwykle jest to jedna z części większej serii. I warto kupić sobie jedną taką część, zastosować ją w praktyce, a dopiero później zdecydować się na ewentualny zakup całej serii, całych, mm, wszystkich kolejnych części. To pozwoli Ci samodzielnie ocenić, czy ten styl, materiał odpowiada Twoim potrzebom i pacjentom bez dużego wydawania pieniędzy, tylko na ten jeden element, a później ewentualnie dokupić sobie kolejne. Kolejnym źródłem takich pomocy logopedycznych jest sztuczna inteligencja, jako właśnie takie wsparcie nasze logopedyczne, ponieważ może realnie wspierać nas w tworzeniu i przygotowywaniu materiałów. Dwa narzędzia, które warto znać, tak naprawdę warto znać dużo więcej, ale o tym innym razem. Chat G P T, najbardziej znane i doskonałe wsparcie w tworzeniu gotowych zestawów ćwiczeń, na przykład wypisze listę słów na daną literę, czy stworzy w sekundy dowolne opowiadania z pytaniami. Możesz poprosić go o stworzenie ćwiczeń dostosowanych do danego wieku dziecka, do jego preferencji co do bohaterów, którzy mają tam występować, co oszczędzi Ci mnóstwo czasu i uatrakcyjni terapię. Ideogram to kolejne narzędzie, które służy z kolei do generowania grafik za pomocą sztucznej inteligencji. Potrzebujesz grafiki do opowiadania o śwince, a może rysunku kury góry. Do różnicowania. To świetne narzędzie do tworzenia wizualnych materiałów wspierających terapię logopedyczną. Co prawda Chat G P T też ma takie możliwości, ale w momencie przygotowywania tego odcinka, pisania też wpisu na bloga, bardziej precyzyjnym narzędziem akurat do grafik jest właśnie coś dedykowanego i jest tego dużo, <laughs> ale ideogram możesz szybko przetestować, bo nie musisz się logować, tylko za darmo możesz przetestować go po prostu wpisując ideogram kropka a i. Ja dam tutaj Ci link w opisie. Istnieje oczywiście wiele innych podobnych rozwiązań, więc to nie jest jedyne.
Plusem jest to, że aktualnie zarówno ChatGPT, jak i Ideogram jest, są to narzędzia, których możesz korzystać bezpłatnie. Co prawda w okrojonej wersji znacznie, ale jednak możesz je przetestować, a dzięki płatnej wersji oczywiście możesz wygenerować więcej materiałów czy szybciej, ale pojedyncze czy proste, jak najbardziej zrobisz to bezpłatnie i to dosłownie teraz. Kolejnym świetnym źródłem są blogi logopedyczne. W sieci znajdziesz kilka świetnych blogów prowadzonych przez logopedów, które często są kopalnią wiedzy i materiałów. Minusem jest to, że wpisy często pojawiają się bardzo nieregularnie, czasem co kilka miesięcy, potem dziesięć kolejnych, a potem znowu kilka miesięcy nie ma. Mogą także nie mieć określonej struktury, ale warto je śledzić, bo oferują naprawdę mnóstwo inspiracji, wiedzy. I tu zapraszam Cię na swojego bloga, którego właśnie zaczęłam tworzyć. Co tydzień lub dwa będzie czekał na Ciebie wartościowy materiał, merytoryczny materiał, który ukaże się także tutaj w tej formie na YouTubie. I napisz, czy podobają Ci się te formy, tego rodzaju wpisy i jakie tematy w ogóle by Cię interesowały. Kolejnym miejscem, e, jeśli chodzi o pozyskiwanie materiałów logopedycznych, są skarby na stronach internetowych logopedów. Niektórzy logopedzi dzielą się bezpłatnie lub płatnie materiałami na swoich stronach W W W, po prostu. Nie blogach, tylko stronach, które stanowią prawdziwe skarbce z materiałami. Polecam Ci zerknąć na przykład na moją stronę główną w w w kropka agnieszka kapron kropka p l, gdzie oprócz kilku bezpłatnych materiałów, zachęcam do pobrania, znajdziesz wiele ciekawych narzędzi, na przykład miotrener, narzędzie do pracy z mięśniami, z narządami artykulacyjnymi, idealne dla dzieci z problemami, z trudnościami dotyczącymi pozycji spoczynkowej języka i warg i nie tylko, bo całe przygotowanie pacjenta przed, przed wywoływaniem głosek. Jest to marka oczywiście własna, zapraszam Cię. Dyslaliator, również mojego autorstwa, zestaw osiemnastu zeszytów do ćwiczeń, który zawiera sześćset stron materiałów logopedycznych dla dzieci z praktycznie każdą wadą wymowy, od sylaby do utrwalania, bo osiemnaście głosek, a wersja Dyslaliator Plus oferuje aż siedemset stron przeznaczonych dla młodzieży i dorosłych, czyli nie są takie infantylne, obrazkowe, tylko dla starszych. Są to dwa moje bardzo ciekawe produkty, ale wielu logopedów ma różne e, ciekawe rzeczy na swoich stronach W W W. Kolejnym elementem jest tworzenie własnych materiałów. Jest to najefektywniejsze moim zdaniem, jednak czasochłonne. Moim zdaniem to jest najbardziej trafiony materiał, ponieważ stworzysz go Ty. Jest dostosowany do Twoich indywidualnych potrzeb i pacjentów. I jest to nieocenione, jednak wymaga bardzo dużo, bardzo dużo czasu i pracy. Naprawdę dużo. Zasoby masz ograniczone, więc jednak większość osób traktuje to jako element swojego logopedycznego wyposażenia, a nie jako taka podstawa czy core. Następnym elementem, z którego uwielbiam korzystać, są uniwersalne gry i zabawy logopedyczne. Uwielbiam je, po prostu kocham. Te, które tak naprawdę nie są logopedyczne, to te uwielbiam, a w przyjemny sposób angażują dzieci. Przeznaczam je logopedycznie, ale one stricte nie są logopedyczne. Ostatnio na przykład podczas jednego z moich bezpłatnych webinarów jedna z Was poleciła niesamowitą grę, już ją zobaczyłam i nie mogę się doczekać, żeby ją zakupić. POKAŻ JĘZYK, wydawnictwo Granna. I wygląda na to, że będzie to prawdziwy logopedyczny hit. Inne pomysły na uniwersalne gry logopedyczne, które sprawdzą się w terapii, to Ciasteczkowy Hipcio, wydawnictwo Dumel, Rudy Lisek Łakomczuszek, gra zręcznościowa, wydawnictwa Goliat, Chytra Małpka, wydawnictwa też Goliat, czy nawet zwykła Jenga.
I co się wtedy robi? Dziecko powtarza materiał, sylaby, wyrazy, zdania, cokolwiek chcemy z nim ćwiczyć i na przykład e, wyrzuca ciasteczka do hipopotama, aż będzie najedzony, czy wyjmuje kolejny element z jengi, żeby się nie zburzyła wieża, więc mamy tutaj dużo możliwości. Uwaga! Ważne, aby najlepiej od początku pracy logopedycznej dbać o organizację materiałów, tych, o których mówiłam wcześniej. Przygotuj więc folder na komputerze, dysku, gdzieś, gdzie będziesz przechowywać wszystkie materiały, zarówno te bezpłatne, jak i płatne, ze szkoleń, kupione. Jeśli nie zaczynasz nawet swojej pracy i masz już dużo materiałów nieposegregowanych i nie masz czasu na to, żeby to zrobić, to słuchaj, zadbaj o to, żeby te nowe, które teraz będziesz mieć, pobierane czy kupowane, miały swoje dedykowane miejsce. Nie rozrzucaj ich po różnych lokalizacjach, na dysku, na poczcie. Dzięki temu z łatwością i szybciej sięgniesz po potrzebne Ci materiały. I prezent dla Ciebie, który już możesz uporządkować. Bezpłatne karty pracy z Miotrenera. Właśnie z okazji premiery Miotrenera przygotowałam dla Ciebie dziesięć bezpłatnych kart pracy dotyczących ćwiczeń mięśni otoczenia szpar ust. Odkryj sekret angażującej terapii w nurcie miofunkcjonalnym prosto i przyjemnie. Podobnie jak ja, możesz mieć gotowe karty pracy do ćwiczeń biernych, jak i aktywnych, czyli masaż i aktywne działanie na lata, korzystając z Miotrenera, którego próbkę masz do pobrania na moim blogu. Namiar w opisie. Są one niezwykle przydatne, szczególnie jeśli Twoi pacjenci mają trudności z nieprawidłową pozycją spoczynkową języka czy warg. Te ćwiczenia najczęściej są niezbędne na początkowych etapach terapii jeszcze przed wywołaniem głoski. Pobierz je bezpłatnie, link do bloga w opisie. Podsumowując, odpowiednie, czyli atrakcyjne i kompleksowe materiały do terapii logopedycznej mogą poprawić efektywność Twojej pracy i przede wszystkim oszczędzić Twój czas w przyszłości lub już teraz, jeśli korzystasz z gotowców. Niezależnie od tego, czy zdecydujesz się, by korzystać z gotowców, wspomagać się sztuczną inteligencją, czy tworzyć własne pomoce logopedyczne, pamiętaj o organizacji, o tym, żeby mieć dedykowany folder czy miejsce, yy, jakąś skrzynkę do tego, żeby wszystko sobie segregować. Nie zapomnij także podzielić się w komentarzu tym, z czego Ty najczęściej korzystasz i do zobaczenia w kolejnym filmie.